Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu WLC 24 TV w programie Studio Karolina. Dzisiaj moimi gośćmi Dawid Lewandowski. Witam Cię, Dawidzie.
Dzień dobry.
I Adrian Wróblewski. Witam Cię, Adrianie.
Witam.
A panowie przyszli do nas z Zespołu Szkół Elektrycznych. Chodzą do trzeciej klasy technikum o profilu programistycznym. Dobrze mówię? Tak?
Dokładnie.
Mogę Wam powiedzieć, że są geniuszami dla mnie, bo ja rozmawiałam z nimi przed tym, zanim wcisnęłam play w programie OBS do nagrywania. I oni znają się na takich rzeczach, na których niestety ja się nie znam. Bardzo żałuję, ale to świadczy o tym, że mamy mądrą młodzież i taka młodzież jest nam potrzebna. Jesteście u mnie, chłopcy, dlatego że działacie w projekcie Zwolnieni z teorii, prawda?
Dokładnie.
Tak.
No właśnie, ten projekt, słuchajcie, się nazywa Konsilium. Konsilium?
Tak, Consilium,
Consilium, dokładnie.
No to zanim przejdziemy do tego, co to jest za projekt, skąd na niego pomysł, to skąd ta nazwa w ogóle?
dokładnie.
Consilium jest to z łaciny, jest to słowo plan i odnosi się właśnie do tematyki aplikacji, jaką jest przysłowiowe planowanie swoich nawyków.
Mhm. Mhm.
Dlatego też taką nazwę stwierdziliśmy, że zrobimy.
Okej. Aha, czyli rozumiem, że ten projekt, o którym zaraz będziemy mówili, związany jest z planowaniem.
Dokładnie.
Dokładnie.
Ale to co, to nie można planować tego w telefonie, w kalendarzu normalnie? Stwierdziliście, że jest potrzeba na to, żeby planować dodatkowo?
Tak, no po zrobieniu, że tak powiem, bo po rozmowach z naszymi znajomymi czy rodzinami stwierdziliśmy, że bardzo dużo osób ma problem z robieniem czegoś takiego, że z planowaniem sobie różnych rzeczy. No a taka aplikacja jest potrzebna i o wiele bardziej ułatwia to planowanie niż to planowanie sobie w kalendarzu, bo tam jednak no po prostu o wiele ciężej monitorować to, jak się działa i co się robi.
Mhm.
W kalendarzu najczęściej jest po prostu wyświetlane to, co mamy zrobić lub jakieś wydarzenie, ale nie jest to zbyt przypominane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja widzę po sobie, że powiadomienie jest może jedno, ale zawsze jest, wiadomo, swipe w bok i tak naprawdę nie ma tego powiadomienia.
Mhm.
Dlatego przydałoby się coś, co bardziej to monitoruje i coś, co bardziej pomaga, szczególnie że prokrastynacja to jest poważny problem aktualnie.
Mhm. Okej, dobra. No właśnie, prokrastynacja to takie mądre słowo. Wiecie, oni jak przyszli do mnie do studia, to od razu zaczęli mówić takimi mądrymi słowami. Ja mówię, Boże, co to za młodzież. No i po rozmowie z nimi stwierdziłam, że naprawdę fajna, warto ich posłuchać. No dobra, ale to powiedzcie, co to jest ta prokrastynacja, bo może nie wszyscy wiedzą.
Prokrastynacja to jest problem z odkładaniem rzeczy do zrobienia na później. I właśnie bardzo dużo osób ma problem z tą prokrastynacją.
Mhm. Ale w waszym wieku czy ogólnie wszyscy?
Ogólnie.
Tak?
Tak, w naszym wieku teraz można powiedzieć, że nawet więcej osób niż osoby starsze, a to ze względu na to, że TikTok jednak działa swoje i social media zabierają dużo naszego życia, a jak się no, wciągnie w TikToka, no to już się nie odciągnie człowiek
Tak.
Dlatego ja z niego nie korzystam.
zbyt szybko.
Dokładnie. Ja ze swojego przykładu mogę powiedzieć, że kiedyś było tak właśnie, że mówię jeszcze 5 minut, jeszcze 5 minut i ostatecznie wychodziłem po godzinie.
Dokładnie.
Tak.
Tak, i to jest właśnie ta prokrastynacja. Wtedy w przeciągu tej godziny mogłem zrobić naprawdę masę rzeczy, no i nie wychodziło zazwyczaj.
No i właśnie. I te social media zabierają nam niestety życie. Ja już doszłam do tego wniosku, że już wiem, z jakiego powodu nie mam rano czasu, tak? Bo siedzę na Twitterze, czytuję, co tam znowu Donald Trump z Elonem Muskiem zrobili. I to mi strasznie zabiera dużo czasu.
No ale łupanie to takie dziennikarskie jest, to nawet warto czasami.
No tak, znaczy, wiesz co, może to też nie kwestia dziennikarstwa, ale tego, że ja lubię wiedzieć, co się dzieje na świecie, tak? No, powinniśmy być
No, to wiadomo, oczywiście.
No
No
poinformowani wszyscy, nie?
oczywiście.
tak, tak, tak.
Natomiast to zabiera rzeczywiście dużo czasu, to scrollowanie i tak dalej, czy to swipe'owanie, jak wy to tam nazywacie. Ja to nazywam normalnie przesuwanie ekranu.
Dokładnie. <laughs> No tak też można, akurat.
<laughs> To jest u mnie to, jestem boomerką.
Oj, tam boomerką.
Bo wy to Gen Z?
Można tak to uznać.
<laughs>
Tak,
Tak? Gen Z.
Już tak, my już chyba tak.
teoretycznie tak.
Okej. No dobra, to powiedzcie, no, czyli wiemy już, że jest projekt, który się nazywa Konsilium, który jest związany z planowaniem, z prokrastynacją, czyli z problemami z wykonywaniem zadań na czas. Okej, też mam z tym problem. Nieraz sobie zakładam pewne rzeczy, że je zrobię, nie zrobię. Jak już mam taki deadline albo miecz Damoklesa nade mną wisi, to już wtedy wiem, że muszę to zrobić, tak? No ale skąd pomysł w ogóle na to? Kiedy wpadliście na pomysł, że w ogóle będziecie coś takiego robić?
No to do naszej szkoły przyjechała pani, która bardzo ładnie wytłumaczyła, czym jest ZZT, czyli zwolnieni z teorii. Ogólnie rzecz biorąc, to była taka dość długa prezentacja i po tym, jak prezentacja się skończyła, popatrzyłem prosto w oczy Adriana
A ja patrzyłem na jego oczy i już wiedzieliśmy.
i już wiedzieliśmy.
Tak?
<laughs>
Wiedzieliście, co zrobicie?
Dokładnie.
Tak? Od razu?
Tak, znaczy, tak, od razu wiedzieliśmy, mieliśmy pomysł, no biorąc pod uwagę nasze umiejętności i to, w czym jesteśmy dobrzy, już wiedzieliśmy na pewno, co będziemy robić. Wystarczyło tylko wymyślić, że tak powiem, jak dokładnie aplikacja będzie działała.
A to też bardzo szybko przyszło, bo to był pierwszy problem chyba, o którym pomyśleliśmy, więc...
Dokładnie.
No, to ja to bym chyba odłożyła na koniec ten problem. A i to by był bardzo duży problem, żeby wyjść w ogóle spoza swojej strefy komfortu. No dobra, no to mówcie, no to jak to się zaczęło? Jak z tą aplikacją?
No tak, najpierw trzeba było znaleźć osobę, która nas prowadzi i jest to Maciej Rakowski, czyli nasz profesor.
No a następnie trzeba było powoli zacząć właśnie w tym zwolnionych działać, bo tam są formularze i trzeba wszystko wypełniać. Najpierw trzeba było znaleźć problematykę, artykuły dotyczące tej problematyki, które potwierdzają to, że jest taki problem.
Mhm.
Następnie trzeba było zrobić cały opis aplikacji, tego jak ona będzie wyglądała, jakie będzie miała mechaniki, czego będzie dotyczyła i inne tego typu rzeczy.
Mhm.
I dopiero potem, i to było w grudniu, można było przejść do etapu realizacji, gdzie zaczęliśmy tworzyć samą aplikację.
Oni to akceptowali?
Tak.
Tak? Czyli musieliście mieć to zaakceptowane przez organizację, która jest ten projekt Zwolnieni z teorii organizuje, tak?
Dokładnie. Dokładnie.
Tak, oni wyznaczają później za to punkty, punkty są przydzielane i względem ilości punktów później są przyznawane nagrody, to jest bodajże brązowy wilk, srebrny wilk, złoty wilk i pitch złoty wilk. I pitch złoty wilk to jest wilk, który tam jest za pierwsze miejsce w danej dziedzinie.
Tak.
Mhm.
Złoty wilk jest za jakiś tam obszar bardzo blisko podium.
Tak, no jakby złoty wilk jest za wszystkie zdobyte punkty, srebrny wilk jest za odrobinę mniejszą kwotę, a brązowy wilk jest za jeszcze mniej.
Mhm.
Właściwie z tego co wiem, trzeba przejść tylko 3 etapy, bo jeszcze jest końcowy, żeby zdobyć brązowego wilka.
Mhm.
Jeszcze tutaj mogę sobie pozwolić wrócić do etapu przed realizacją, bo jeszcze trzeba było <laughs> zebrać zespół, a to było bardzo ciekawe zadanie, bo na początku było to dość burzliwe, gdyż zebraliśmy dużą garstkę osób i nie
Mhm. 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 Dlaczego? Mhm.
każdy do końca się dostosował do projektu, do szybkości, z jaką rozwijaliśmy projekt. No i około 4 osób bodajże odpadło z początkowego składu.
Mhm.
Mhm.
Tak, no bo albo ktoś miał inne rzeczy do roboty, albo nie skupiał się na projekcie, albo mieliśmy osoby, które bardziej chciały robić coś, co my im każemy, a w tym projekcie nie możemy sobie na coś takiego pozwolić, ponieważ...
Mhm. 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 Czyli nie na rozdysponowywanie zadań, tylko każdy musi coś, swoją cegiełkę dokładać, tak?
Dokładnie.
Tak od serca, żeby to był projekt, bo
Dokładnie.
Mhm.
jednak my robimy ten projekt na początku dla ludzi.
Mhm.
Jakby nie patrzeć, to jest problem, który dotyka ludzi. Robimy go z tego powodu, żeby ludzie w łatwiejszy sposób mogli zarządzać swoim czasem, więc no zdecydowanie jak ktoś się po prostu nie starał, no to trzeba było no pożegnać się, no.
Mhm. Mhm. Pożegnać. To ile osób macie w projekcie?
W tym momencie 4.
Mhm. I starcza wam to na
W
Tak, bezproblemowo.
realizację.
zupełności.
Okej, super. No dobrze, to powiedzcie mi ten etap, czyli oni tam w grudniu wam zaakceptowali ten wasz projekt, tak?
Mhm.
I co?
Tak.
I przystąpiliście do tworzenia tej aplikacji?
Dokładnie.
Tak, naturalnie.
Mhm.
Na początku też było lekko burzliwie, bo mój laptop był wtedy już w słabym stanie, a aktualnie się zepsuł i szukam nowego sprzętu, ale aplikacja już jest praktycznie przy wykończeniu.
No. Mhm, okej.
Powiedzcie coś o tej aplikacji, bo ona mnie bardzo ciekawi, bo wiecie Państwo, my rozmawialiśmy tutaj przed rozpoczęciem programu, że to będzie aplikacja na przykład dla tych ludzi, którzy mają problem z nawadnianiem się, z piciem, tak? Wody chociażby, płynów. Ja mam ten problem, że ja zapominam, później się po paru godzinach mi przypomina, że nie piłam, nie wiem, tam 5-6 godzin. Ten organizm jakoś tak za bardzo nie woła tej wody, a to jest bardzo niezdrowe, bo wpływa to oczywiście na nerki, na organizm. A chłopcy tu mówili, że taka możliwość w tej aplikacji będzie. Opowiedzcie trochę o tej aplikacji, bo myślę, że wiecie, wiele osób będzie nią zainteresowanych normalnie, nie?
No, co aplikacja ma pomagać właśnie w wyrabianiu sobie tych nawyków, tych zazwyczaj dobrych nawyków. Będzie możliwość terminu takich nawyków, czyli dajmy na to, nie wiem, codziennie może przypominać aplikacja, co 2 dni, co tydzień, to w zależności.
Mhm.
Będzie też poziom trudności, można sobie wpisać właśnie ilościowe, tak jak właśnie jak mówiłem, tutaj dawałem przykład wody, że jeżeli chce się wypić 5 litrów wody, no to codziennie trzeba wpisywać, ile litrów wody się wypiło.
Mhm. No. Mhm.
I wtedy aplikacja tworzy statystyki i potem można sobie, dajmy na to, po miesiącu sprawdzić, że udało się podwyższyć ten poziom pitej wody o jakiś stopień, tak? Że dajmy na to, na początku piło się tylko 2 litry, a już teraz pije się codziennie 4 litry bezproblemowo.
Mhm. Okej, dobra.
No i oczywiście aplikacja nie będzie się ograniczała tylko do takich prostych rzeczy. Ma w sobie wbudowaną grę, która trzyma dopaminę w odpowiednim poziomie.
Mhm.
No i wydaje mi się, że ta gra jest na tyle dobrze zrobiona, że będzie mogła trzymać ludzi przy sobie nawet bardziej, nie tylko statystykami, które oczywiście także ładują dopaminę.
Mhm.
Szczególnie to prawdopodobnie będzie dotyczyć młodzieży, jeśli chodzi o grę, ale każdy człowiek się przyda.
A jakaś gra ciężka?
Każda pomoc.
Czy łatwa?
Względem poziomu, bo jest to gra, która będzie prowadzona w formie leveli, czyli poziomów.
Mhm.
Pierwszy poziom, drugi poziom i tak dalej, i tak dalej.
Mhm, mhm.
I za każdym poziomem będzie oczywiście trudniej, będą później prawdopodobnie jacyś inni przeciwnicy, więcej wymagań do ukończenia danego poziomu. Możliwości jest praktycznie nieskończoność, bo gra to tak naprawdę to, żeby człowiek o czymś pomyślał i przekuł to w coś rzeczywistego.
Okej, czy ta aplikacja będzie płatna?
Nie.
Nie.
Chcecie, żeby była bezpłatna, to z czego utrzymacie? Bo wiadomo, że koszty utrzymania na pewno będą jakieś, prawda? Ja się nie znam na tych kwestiach, ale to pewnie jakieś serwery pewnie w to wchodzą.
Oczywiście. Tak, tak.
Tak.
Tak? I co?
No, na razie będziemy się chcieli opierać trochę na sponsorach, ale mamy nadzieję, że aplikacja przez ilość osób, które będą na niej wchodziło, będzie się sama utrzymywała.
Mhm.
No oraz pewnie w późniejszym czasie dodamy jakieś, dajmy na to, nie wiem, na dole w stopce reklamy czy coś takiego, żeby też można było ten, ale też nie chcemy robić czegoś takiego, jak jest w większości tego typu aplikacjach, czyli że nagle wyskakuje pani, jak przechodzi pani stronę, to wyskakuje wielka reklama i dokładnie.
Mhm. Mhm. Tak. I trzeba czekać, aż się to wyłączy, albo jakaś gra, wiem, to jest dobijające.
Tak, dokładnie.
Jest to bardzo irytujące.
Jeszcze teraz szczególnie jak weszły te reklamy, które trwają 60 sekund, to jest minuta życia człowieka, a to jest duża ilość czasu.
Mhm. No tak, no.
No zresztą sama tematyka aplikacji, czyli prokrastynacja, czyli niemarnowanie czasu,
Tak.
No tak, tak.
jakby nie patrzeć, no zaprzeczałaby temu, żeby takie reklamy u nas były.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że reklamy będą ale albo opcjonalne, albo właśnie takie, które mają małą szkodliwość.
Okej. To kiedy będziecie testowali tę aplikację? Bo ja się zgłaszam chętna na testowanie.
Więc tak. <laughs> Więc tak, na początku wydamy ją na pewno na Androida, bo w Androidzie robiłem, później zrobimy na iOS-y.
Mhm.
Na razie czekam właśnie na laptopa, bo już sobie wybrałem, mam fundusze i teraz po prostu będę czekał, żeby go kupić.
Mhm.
To prawdopodobnie w przeciągu tygodnia, plus jeszcze jakieś takie szlify ostateczne, to do 2 tygodni powinno dać radę. Chyba że będą jakieś problemy z nowym sprzętem, ale nie przewiduję takich problemów.
Okej, a długo się tworzy taką aplikację? Znaczy aplikację na telefon?
No tak czysto teoretycznie można powiedzieć, że no od grudnia ją tworzyliśmy i jest już prawie skończona.
Mhm. No tak, ale jakbyście chcieli usiąść i tak tu i teraz robimy, to w godzinach, data, dniach?
To już jakoś.
W godziny tutaj to tak średnio cokolwiek, bo to bardziej już ustawienie samego projektu trwa samą godzinę.
Mhm.
Jeśli chodzi o to, ile się robi taką aplikację, no to zależy, ile człowiek ma czasu, bo my teraz chodzimy do szkoły i musimy brać pod uwagę, że musimy się uczyć na bieżąco, na sprawdziany, na innego rodzaju kartkówki, na bieżące lekcje.
Mhm. Mhm.
No i w czasu to dużo zabiera. Nie mówię, że szkoła oczywiście nie jest ważna, bo jest, aczkolwiek zabiera to dużo czasu, no więc tak około jak się bierze pod uwagę, że programuję 4 do 6 godzin dziennie, a robimy to od grudnia, to prawdopodobnie w projekt jest włożone tak 200 może godzin, więcej pewnie trochę, prawdopodobnie więcej.
Godzin? Mhm. Sporo, całkiem sporo.
Tak.
Ale no myślę, że ta aplikacja to jest fajny pomysł. Myślę, że każdy z nas ma jakieś takie niedoróbki w swoim życiu, które chciałby poprawić, tak?
Mhm.
Gdzieś cele, gdzie sobie wyznaczamy. Ja z tą wodą to mam, wiecie, problem. Ja kiedyś sobie ustawiałam w przypominajce taki budzik, chyba co godzinę, żeby co godzinę mi dzwonił, żebym ja co godzinę wzięła szklankę wody, czy tam butelkę wody i się napiła. Oczywiście się to nie udawało, bo nie zawsze byłam przy tej wodzie, bo ja sobie to założyłam, że ja zawsze o tej pewnej godzinie będę siedziała w samochodzie, bo głównie pracuję w samochodzie, dużo czasu spędzam w samochodzie. Oczywiście się nie udało, bo nie byłam zawsze w samochodzie o tej pełnej godzinie i W związku z tym, że się nie udało, no to przestałam to robić. Natomiast może rzeczywiście wasza aplikacja zmobilizuje ludzi, tylko ja mogę być testerem, ale na iOSie, więc jak będziecie mieli iOS-a, to dzwońcie, piszcie do mnie, z chęcią przetestuję.
Oczywiście.
Drodzy Państwo, powiem szczerze, jestem dumna z tak mądrej młodzieży, że są uczniami włocławskiej szkoły, włocławskich szkół ogólnie, bo wszyscy, którzy do mnie tutaj przychodzą z projektu Zwolnieni z teorii, to bardzo mądrzy, młodzi ludzie. Takich młodych ludzi nam potrzeba. Oni będą budowali naszą przyszłość już niedługo. Bardzo serdecznie dziękuję. Dzisiaj moimi gośćmi byli Adrian Wróblewski i Dawid Lewandowski z Zespołu Szkół Elektrycznych.
Oczywiście.
Panowie, trzymam kciuki, żeby aplikacja i cały projekt Wam poszedł na tego, jak to się nazywa ten wilk, nie platynowy, tylko jaki?
<laughs> Na Peach Gold Wolf
Tak.
Peach Goldwolf.
bodajże, tak?
Nie wiem w ogóle, co to jest, ale dobra. Macie jakieś wstępy wtedy na uczelnię?
Znaczy, to jest takie, że tak powiem, taki papierek, który daje duże możliwości. Samych w sobie złotych indeksów nie, ale bardzo duże możliwości, jeżeli chodzi najbardziej o pracę.
Aha. Okej.
Tak.
To z tego, co mamy, z tego, co wiemy, no to, że tak powiem, gdzie by się nie pokazało takiego złotego wilka, to automatycznie jest się kilka leveli do góry.
Okej. No to ja Wam życzę, żebyście go wygrali.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Proszę uprzejmie. Zespół Szkół Elektrycznych, trzecia klasa technikum programistycznego.
Dokładnie.
Dokładnie.
Dziękuję panowie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.